Cześć! Witaj w medytacji prowadzonej, w której przeprowadzę Cię przez proces uzdrawiania energetycznego i na poziomie komórkowym, tak aby w Twoim ciele pojawiła się lekkość i radość, aby z Twojego ciała zniknęły wszelkie dysharmonie, bóle i nieprzyjemne doznania. Zaprowadzę Cię do przestrzeni subtelnej, w której wejdziesz do kabiny uzdrawiającej, która emanując wysokimi wibracjami i uzdrawiającymi dźwiękami, dostroi Cię do energii miłości i czystości, uzdrowienia, tak abyś po powrocie poczuł się jak nowy. Wyłącz teraz dźwięki na urządzeniu, z którego będziesz słuchał medytacji. Połóż się lub usiądź wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem. Zamknij oczy. Weź jeden głęboki wdech. Powoli i spokojny wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech. I spokojny wydech. Skup teraz uwagę na swoim sercu. Zwróć uwagę na jego bicie. Jeżeli nie czujesz lub nie słyszysz bicia, po prostu skup swoją uwagę, a dzięki temu energię i świadomość na rejonie serca. Wdech i wydech z uważnością na ten rejon. Niech będzie to przyjemne i relaksujące. Zauważ, że gdy wdychasz powietrze, energia wokół ciebie i twojego rejonu serca wzrasta, otaczając cię jak bańka. A kiedy wydychasz powietrze, schodzi z ciebie całe napięcie i wszystko to, co już ci nie służy. Pozwól sobie przez chwilę zrelaksować się, skupiając właśnie na tym rejonie.
A teraz, gdy już cały otoczony jesteś energią miłości, zauważ przed sobą jasne, białe światło. Może być ono w okrągłym, owalnym kształcie. Jest to portal. Zobacz go tak, jak podpowiada Ci wyobraźnia i wyższy umysł. Podejdź do tego portalu, wiedząc, że samo przejście przez niego będzie procesem przyjemnym i relaksującym. Bardzo bezpiecznie czujesz, jak bije ciepło od tego portalu. Pozwól sobie zanurzyć się w tym portalu, zaczynając najpierw od dłoni. Powoli zauważ, jak przyjemny jest dotyk tego portalu. Wszystko jest ok. Jest to bardzo przyjemne. A twoje ciało pod jego wpływem rozluźnia się jeszcze bardziej i bardziej. A teraz pozwól sobie przejść cały. I kiedy przechodzisz przez ten portal, kiedy sprzed twoich oczu znika białe światło, zauważasz, że znajdujesz się w bardzo nowoczesnej przestrzeni, wypełnionej technologią, korzystającą z wolnej energii w symbiozie z naturą. Znajdujesz się teraz na pokładzie statku kosmicznego, w pokoju, sali, która służy uzdrawianiu. Jest to przestrzeń przystosowana przez użycie nowej technologii do uzdrawiania kwantowego i pomagania ludziom w zharmonizowaniu ich pola, ich ciał subtelnych i przywrócenia zdrowia i witalności do ich ciał subtelnych i fizycznego. Przestrzeń jest bezpieczna i przyjazna dla Ciebie, a technologia, którą widzisz, kojarzy Ci się z uzdrowieniem nowej generacji. W przestrzeni tej widzisz istoty, które będą Ci asystować w trakcie uzdrowienia.
Są dla Ciebie pomocne i przyjazne. Czujesz akceptację i empatię płynącą od tych istot. W jaki sposób je zobaczysz, w taki będzie dobrze. Mogą być to ludzie lub inne istoty, które nie przypominają naszej cywilizacji.
Te anoko noko poko nati.
Czujesz się bezpieczny i kochany,
Ko pea tea tea.
zaopiekowany.
Hea noko ste. Hea hapoko hapana ki. Hea kono pana.
Przechadzając się po tej przestrzeni, zauważasz kabinę. To kabina, która przywraca człowieka do jego harmonijnego stanu uzdrowienia i witalności. Do uzdrowienia na poziomie komórkowym poprzez zmianę wibracji, napełnienie wszystkich ciał subtelnych i fizycznego energią równowagi, harmonii i miłości, oczyszczając go tym samym ze wszystkich destrukcyjnych przekonań i programów. Jest to kabina, w której możesz wygodnie się rozsiąść. Może przypominać Ci jacuzzi lub nawet inne udogodnienia z naszej fizycznej rzeczywistości. Jest bardzo nowoczesna i bardzo wygodna. Dlatego zbliżasz się do niej i z intencją relaksacji i przyjemności wchodzisz do niej. Zauważ wszystkie szczegóły, które sprawiają, że jest Ci jeszcze przyjemniej i wygodniej, że wszystko, co znajduje się w tej przestrzeni, jest kipiące relaksacją i przyjemnością. Kabina ta przywróci Cię do naturalnego stanu zdrowia i równowagi, a proces ten będzie bardzo przyjemny. Kabina wyposażona jest w pokrywę, która ma na celu wzmocnić efekt uzdrowienia. Pokrywa ta jest nad Tobą. Możesz kliknąć przycisk, który automatycznie spowoduje zamknięcie pokrywy. Jeżeli wolisz, możesz zostawić ją odkrytą, nie ma problemu, natomiast polecam jednak kliknąć przycisk i zakryć pokrywę. Możesz czuć się całkowicie bezpiecznie. W tej przestrzeni jesteś w przestrzeni miłości, która wspiera Cię na każdym etapie. Zatem klikasz przycisk. Pokrywa zamyka się.
A ty czujesz przyjemne ciepło i rozluźnienie. Wokół ciebie czuć energię w kolorze lekkiej zieleni, która unosi się, jest bardzo przyjemna i sprawia, że oddycha ci się jeszcze lepiej, pełniej i przyjemniej. Sam dźwięk, który obecnie słyszysz, jest dźwiękiem, który uzdrawia. Jest to dźwięk harmonijnej wibracji, którą wydaje z siebie kabina, w której się znajdujesz. Możesz teraz skupić się tylko na tym dźwięku i przyjemności ciała, przyjemności tego postępującego rozluźnienia. Twoje ciało puszcza teraz wszystkie napięcia, dzięki czemu czujesz się coraz bardziej błogo i przyjemnie. O nic nie musisz się martwić. Jesteś tutaj wolny, a to jest czas tylko dla ciebie. Zauważ, że twoje ciało robi się coraz bardziej lekkie i zrelaksowane. W tym momencie kodują się w nim wszystkie pozytywne zapisy, które pozwalają przepuszczać twoje wewnętrzne światło na zewnątrz. W tym momencie twoje wszystkie ciała subtelne i ciało fizyczne zmienia swoje kody na te, które są korzystne dla ciebie i przepuszczają zdrowie i witalność.
To wszystko powoduje, że przepływa przez Ciebie strumień miłości, który uzdrawia i koduje tylko to, co korzystne. Możesz poczuć to jako przepływ ciepła lub po prostu relaksu w Twoim ciele. Niezależnie od tego, jak to czujesz, przebywanie w kabinie uzdrawiającej działa i przynosi efekty. Pozwól sobie wsłuchać się w dźwięki, które słyszysz, skupiając jednocześnie na przyjemności relaksu ciała. Kiedy proces dobiegnie końca, będziesz całkowicie uzdrowiony, całkowicie zrelaksowany i całkowicie odnowiony. Będziesz wolny od wszystkich destrukcyjnych programów, przekonań i emocji, które przed wejściem do kabiny były w Twoim ciele. Będziesz zupełnie nowym człowiekiem i nową energią. Pozostawię Cię tutaj na kilka minut, a Ty skup się na jak najprzyjemniejszych odczuciach. Czy możesz czuć się jeszcze lepiej? Sprawdzaj. Do usłyszenia za kilka minut.
Witaj z powrotem. Dźwięki ustały i kabina wykonała swoje zadanie. Teraz możesz kliknąć przycisk otwierania kabiny Jak widzisz, cały mechanizm ustaje, a ty zrelaksowany. Nadal w tej przestrzeni subtelnej możesz wyobrazić sobie lub uznać, że wstajesz z kabiny i znowu kierujesz się w stronę portalu, który zabierze cię z powrotem do twojego ciała fizycznego wraz z całym uzdrowieniem. Zatem zauważ, jak wychodzisz z kabiny i zbliżasz się z powrotem do portalu błyszczącego białym światłem, białym, ciepłym i przyjemnym światłem. Znowu zaczynasz od dłoni, ale już wiesz, że wszystko będzie w porządku, więc z pewnością przechodzisz cały. Znajdujesz się z powrotem w ciele fizycznym. Możesz poruszać teraz lekko palcami nóg i rąk, a jeżeli chcesz spać, to możesz już nie zwracać uwagi na mój głos i po prostu zasnąć. Energie z dzisiejszego procesu będą aktywne w Tobie jeszcze przez kilka dni. Dlatego możliwe są efekty oczyszczania ciała i tego typu symptomy jeszcze przez kilka dni. Jeżeli w Twoim ciele pozostały jeszcze jakieś symptomy, których chciałeś pozbyć się w trakcie procesu, wiedz, że jest to całkowicie naturalne i potrzeba kilku dni w fizyczności na uzdrowienie i zharmonizowanie tych przestrzeni, na całkowite oczyszczenie i dowibrowanie do poziomu harmonijnego zdrowia i równowagi. Nie musisz się już tym przejmować, zauważaj i relaksuj się. Dziękuję Ci bardzo za udział w tym procesie i do następnego.